Siema, z tej strony Paw3r, a dzisiaj y, będzie, wyniki będą konkursu na trzysta subskrypcji na moim kanale. Zobaczyłem, już dużo osób napisało, więc fajnie, że dużo osób wzięło udział. Y, dobra, to wysy- wygrywa pierwsza osoba, P D W Chill. Yy, Gracjan Bekelowski, czy ma kanały? Ma! I zobaczmy, czy subuje mnie. O, ma, subuje. Dobra, pierwsza osoba to Gracjan Bekelowski. Dobra, lecimy z drugą. Wygrywa druga osoba, P D W to w, tartra, w Tartraku będzie. Wiewiór. Czy sub, zaraz zobaczymy. Kanały. Yy... Subuję. Dobra. To w Tartraku wygląda. Pierwszy, czyli Bekel wygrywa Ci-, P D W Chill, a drugie, mm, jak to się mówi, w P D, ten, P D W też Chill, ale to chyba w Tartraku jest, tak, w Tartraku. To teraz lecimy, trzecia osoba, która wygra, yy, Cape, Cape, hal, tam, Cape'a teraz taki, peleryneczka. Wygrywa Kaczor. Kaczor trzyma. Yy, suba, suba, ma suba, no dobra. No to w sumie to tyle, co trzeba zrobić, żeby, żeby odebrać, znaczy żeby po prostu <clears throat> odebrać, no, to swoje nagrody, na przykład P D W lalala, to trzeba tak, wysłać w komentarzu trade linka, to ja wtedy wejdę w linka i wam nadam właśnie. O. Nie nadam wam, tylko po prostu wyślę prośbę, <laughs> żebyście zaakceptowali i wzięli właśnie oto swój skin, <laughs> który wygraliście u mnie. Trochę się pierdzielnąłem, ale dobra. I to w sumie tyle. Yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara, siema.
Just you and I. Just you.